Kto i jak często może podchodzić do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych? O to też często pytacie w telefonach, wiadomościach i w mailach. Jeżeli interesują Cię tematy związane z certyfikatem kompetencji zawodowych i z transportem i z egzaminem na certyfikat kompetencji zawodowych, zasubskrybuj nasz kanał. No dobrze, a wracając do sedna tego wideo, bardzo często pytacie, jakie wymogi trzeba spełnić, aby podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. W gruncie rzeczy to właściwie żadnych, wystarczy ukończony 18 rok życia i można podchodzić do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Nie ma znaczenia wasze wykształcenie kierunkowe, wasze doświadczenie zawodowe i mało tego, mówiłam o tym w jednym z wcześniejszych wideo, może podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych nawet osoba karana. Nie ma to znaczenia w samym egzaminie. Link do tego wideo znajdziesz tutaj, także możesz sobie obejrzeć to wideo o niekaralności. Więc podsumowując, każdy, kto tylko chce, może podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. I uwaga, jeżeli chodzi o narodowość, tutaj też nie ma ograniczeń. Zarówno Polacy, jak i obcokrajowcy mogą podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. Obcokrajowcy z tak zwanych krajów trzecich muszą tylko dołączyć do wniosku o zapis na egzamin oświadczenie o zwykłym miejscu przebywania, a wideo o tym, jak obcokrajowiec może zapisać się na egzamin, znajdziecie tutaj w opisie podlinkujemy Wam pod tym wideo. Jak często można podchodzić do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych? Jak tylko chcecie, albo na ile Was po prostu będzie stać. Żartuję sobie oczywiście, ale tutaj nie ma żadnych wymogów formalnych. Na stronie ITS-u macie terminy egzaminów i tak naprawdę, nie wiem, co miesiąc. Jeżeli ktoś ma taką potrzebę, to może co miesiąc podchodzić do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych. I ja sugeruję przygotować się do tego egzaminu tak, żeby pojechać i zdać ten egzamin i więcej do tego tematu nie wracać. Nie ma też znaczenia, gdzie podchodzicie do egzaminu, bo możecie wybrać sobie dowolne miasto w Polsce, tam gdzie odbywają się egzaminy, gdzie Wam pasuje, gdzie Wam jest wygodniej dojechać. Tam zapiszcie się na egzamin, pod tym kątem sprawdzajcie, bo to, gdzie jest łatwiej, a gdzie jest trudniej zdać egzamin, też już poruszałam w jednym z wideo, które znajdziecie na tym kanale. Ile razy możecie nie pójść na egzamin?
To jest bardzo dobre pytanie. Otóż zgodnie z regulaminem egzaminowania ITS-u można zapisać się na egzamin i dwa razy nie stawić się na egzaminie, a pieniądze za egzamin nie przepadają. Więc jeżeli za trzecim razem spanikujesz znowu i nie pójdziesz na egzamin, to no niestety te pieniądze przepadają. Dlaczego mówię, że spanikujesz? Bo pracując z naszymi kursantami zauważyłam, że w ostatnim tygodniu przed egzaminem bardzo często jesteście zestresowani, już sami nie wiecie, co umiecie, czego nie umiecie i kusi Was, korci wręcz Was, żeby nie pójść na ten egzamin, a to jest tylko strach, a nie to, że jesteście źle przygotowani, więc zastanówcie się, jeżeli rozważacie, żeby nie pójść na egzamin, czy faktycznie nie jesteś przygotowany, bo wydarzyło się coś, że nie byłeś w stanie się przygotować, czy to jest po prostu strach, nerwy i emocje. Jeżeli to jest strach, nerwy i emocje, nie odpuszczaj, idź na egzamin, bo jak odpuścisz, to znowu, znowu przy kolejnym terminie po prostu nie podejdziesz do tego egzaminu. Ile mam lat na zdanie certyfikatu kompetencji zawodowych? Jeżeli masz firmę transportową albo spedycyjną i płacisz komuś za użyczenie certyfikatu kompetencji zawodowych, no to wiadomo, im szybciej zdasz egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych, tym wcześniej przestaniesz za to komuś płacić i przestaniesz tracić pieniądze. Ale nie ma żadnych zapisów, żadnych regulacji na ten temat, więc po prostu decydujesz się na podejście do egzaminu i możesz podchodzić tyle razy i tak często, aż po prostu zdasz ten egzamin na certyfikat kompetencji zawodowych. Podobno niektórzy podchodzą bardzo dużo razy do egzaminu. Jeżeli chodzi o naszych kursantów, jest to jedno, góra dwa podejścia. Czy trzeba najpierw ukończyć kurs, żeby podejść do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych? Nie, nie ma takiego obowiązku, żeby ukończyć kurs. Możesz zapisać się na egzamin bez robienia jakiegokolwiek kursu. Pytanie, czy warto. Dzięki temu, że zdecydujesz się na dołączenie do jakiegoś kursu, Twoje przygotowania po prostu będą szybsze, bo dostaniesz skondensowaną wiedzę, przygotowaną wiedzę. Możesz często liczyć też na wsparcie, tak jest w naszym kursie, że jest grupa wsparcia na Facebooku, są cotygodniowe sesje pytań i odpowiedzi, gdzie wiadomo, w trakcie nauki pojawiają się pytania, trudności i wątpliwości i nie zawsze jesteś w stanie sobie samemu z nimi poradzić. A my dzięki temu, że mamy na przykład grupę wsparcia na Facebooku, możemy sprawdzić rozwiązane przez Ciebie zadanie i dać Ci informację zwrotną, co jest w porządku, a nad czym jeszcze możesz popracować. Dlatego jeżeli rozważasz podejście do egzaminu na certyfikat kompetencji zawodowych w najbliższym czasie, zapraszam Cię na stronę naszego kursu. Tam możesz sprawdzić, jak wygląda praca z nami i wybrać jedną z trzech opcji kursu, która będzie najbardziej dopasowana do Twoich potrzeb. A jeżeli masz jeszcze jakieś pytanie o egzamin, to możesz zadać je w komentarzach. Nagramy kolejny materiał wideo albo odpowiemy na Wasze pytania.